Cześć, witam Was na kanale Marco Polska Piłka. Dzisiaj spotkanie, spotkanie i białostockiej Jagiellonii. I nie chodzi mi o to, że Górnik to spotkanie wygrał dwa do jednego, bo bramki jak najbardziej prawidłowe. Po prostu Zabrzanie wykorzystali błędy obrony Jagiellonii Białystok i to spotkanie wygrali, byli tutaj drużyną skuteczniejszą czy lepszą, różnie można na to patrzeć, ale na pewno byli skuteczni. Jednak tutaj w tym spotkaniu dochodzi do bardzo wielkich kontrowersji. Pierwsza to faul zawodnika Górnika na napastniku Jagiellonii, gdzie ten wychodzi sam na sam ewidentnie, no i zostaje tam faulowany. Fakt, faktem, fakt, faktem, przepraszam, że napastnik Jagi też tutaj Joseme trzymał za koszulkę Rakers, no ale to on w końcu to on w końcu został faulowany. Powinno, powinien być sędzia tutaj Frankowski powinien gwiznąć rzut wolny dla drużyny z Białegostoku, no i też dać Josemie tutaj ewidentną czerwoną kartkę. Tego nie zrobił, potem po meczu się tłumaczył, przepraszał Jagiellonię, no ale co komu z przeprosin, jeżeli w takim momencie sędzia szczerze zawala ci spotkanie, bo inaczej tego nie można nazwać, pomimo że nie wiemy, czy napastnik Jagiellonii wykorzystałby tą sytuację sam na sam, czy by jej nie wykorzystał. Tutaj możemy sobie gdybać, co by się stało gdyby, ale był faul, był faul na czerwoną kartkę, nie podlega to żadnych dysku-, nie podlega to żadnym dyskusjom. Dziwne też, że sędziowie, którzy byli na warze, czyli pan Piotr Urban i Michał Obukiewicz, również nie zareagowali przy takiej sytuacji, no co jest dziwne, bo nawet jeżeli sędzia główny popełnia błąd, to trzeba, po to jest war, aby w takim momencie zareagować. No, nie zareagowali, puści, puszczono tę akcję, zawodnik Górnika żadnej kartki nie zobaczył za ten faul. No i, no i skończyło się, jak skończyła, akcja została przerwana, Górnik piłkę odzyskał. No i druga sytuacja, druga sytuacja z udziałem mistrza świata Lukasa Podolskiego. Uderzenie w twarz łokciem, chamskie zachowanie i to już nie jest pierwsze, ale wróćmy do tego, chamskie zachowanie Lukasa Podolskiego, uderza on młodego Oskara Pietruszewskiego łokciem w twarz.
Jest to ewidentna czerwona kartka, nie ma tu o czym dyskutować. Tutaj znowu sędziowie się nie popisują, znowu nikt na to nie reaguje i nie jest to pierwszy raz w tej lidze. Nie wiem, czy Lukas Podolski jako mistrz świata ma tutaj jakieś specjalne przywileje, ale momentami tak mi to wygląda. Oczywiście szanuję Lukasa Podolskiego za to, co robi dla Górnika, za to, że do tego Górnika przyszedł tak jak obiecał, miał świetne sezony, no ale to, co wyprawia w ostatnich, w ostatnim tym sezonie, w którym gra, myślę, że niepotrzebne było to przedłużanie tej swojej kariery, no bo chyba, chyba nie daje rady motorycznie i, i gdzieś te nerwy, emocje mu szybko puszczają, jest bardzo y, zawodnikiem takim agresywnym, to już nie jest pierwszy jego y, tutaj faulu, za który powinien dostać kartkę, a nie dostaje. Nie wiem właśnie dlaczego tak się dzieje. Zastanawia mnie ten y, fenomen, czy nazwisko i to, że Lukas Podolski zdobywał tytuły mistrzostw, mistrzostw, mistrzostw świata, upoważniają go do tego, aby się w ten sposób chamski, bezczelny zachowywać na boisku. Według mnie nie. Według mnie było to zachowanie patologiczne, niepotrzebne. No, ale sędziowie nie reagują. Sędziowie, na, oczywiście tutaj P Z P N zawiesza sędziów i bardzo dobrze. Jak głównego Bartosza Frankowskiego, tak samo i Marcina Bońka, czyli asystenta, i Dawida Golisa, Golisa, również technicznego Kozieła. No i oczywiście sędziów V A R, którzy w ogóle nie reagują w takich sytuacjach. Nie może tak być. Choćby tutaj grał, nie wiem, kurczę, no nie wiem kto, no, no kogo by tutaj powiedzieć, nie wiem, Cristiano Ronaldo i się tak zachowywał, też powinien dostać kartkę i tak samo powinien dostać tą kartkę Podolski, tak samo pod, powinien dostać kartkę Josema. Górnik powinien ten mecz kończyć tak naprawdę w dziewiątkę. Górnik ten mecz wygrał, zdobył te trzy punkty bardzo ważne, ma punkt, dwa punkty przewagi nad Jagą. Jaga ma oczywiście jeszcze jeden zaległy mecz, więc to się może zmienić. Ale tak jak mówię, nie, nie czepiam się wyniku, bo Górnik na ten wynik zasłużył. No, druga bramka, no to ewidentny błąd obrońcy, no, <laughs> uderzył głową e, piłkę do własnej bramki i tutaj nie ma żadnej dyskusji. I także mówię, przy bramkach nie dyskutuję, Górnik to wygrał zasłużenie, tylko że no, tutaj sędziowie to jest no, tragedia, tragedia, bo nie można tak sędziować, nie można tak prowadzić zawodów, tak wypatrzy, wypatrywać w wyniku meczu. Tak jak mówię, nie podobają mi się takie zachowania, nie podoba mi się to, że po prostu Lukas Podolski jest traktowany jakoś tak specjalnie.
przez polskich arbitrów. Nie wiem, czy boją się mu po prostu pokazać tą kartkę, no bo takie, takie rzeczy to nie jest, mówię też, nie jest pierwsze takie zachowanie, bo takich zachowań Lukasa Podolskiego możemy znaleźć więcej takich chamskich, brutalnych, wulga, no po prostu. A no wiadomo, jak pamiętam po którymś też takim zdarzeniu Lukas Podolski mówi, że w taki sposób się zdobywa Mistrzostwo Świata. No może się zdobywa, panie Lukasie, Mistrzostwo Świata charyzmą, walką na boisku, ale nie chamstwem na boisku. No i tutaj no, nie rozumiem tego, jest to dla mnie po prostu rzecz bardzo karygodna. No i bardzo słusznie sędziowie zostali za tutaj zawieszeni i oby szybko ich nie odwieszano, no bo tak zawodów, tak jak już wspomniałem, prowadzić nie można. No i tyle, co chciałem powiedzieć. Chciałem się po prostu tylko bardziej wypowiedzieć na temat tych kontrowersyjnych sytuacji niż na, jeśli chodzi o całość meczu, bo, bo tak jak mówię, Górnik wygrał to zasłużenie i tutaj nie mam żadnych sugestii do nikogo. No ale nie może być tak, żeby po prostu w ten sposób potraktować tu akurat drużynę Jagiellonii i potraktować tak, że no, nie reagujemy na nic, popełniamy karygodne błędy w, w erze, w której jest V A R, są miliony kamer, są kamery też tutaj, przecież teraz już nawet na sędziach, gdzie możemy obserwować to z perspektywy sędziego, a więc no jest jak jest, tak, tak być nie będzie. Zobaczymy, zobaczymy, jak będą dalej wyglądały te, jak będzie wyglądało to sędziowanie w tej P K O Ekstraklasie. Nie stoi ono ogólnie na wysokim poziomie według mnie. Sędziowie popełniają te błędy. Ja rozumiem, że sędzia też człowiek i ma prawo do błędów, no ale po to jest V A R, po to są miliony kamer, no może nie miliony, ale jest ich dużo na każdym stadionie, praktycznie z każdego punktu, z każdego ujęcia możemy to wszystko sprawdzić. Zobaczymy, czy to coś poprawi. W każdym razie zasłużone zawieszenie i tutaj akurat P Z P N dobrze, dobrą decyzję wydał. No oczywiście punktów Jadze nikt z tego nie zwróci. Jaga jeszcze zwracała się do P Z P N-u też o to, aby mogli usłyszeć to, co mówili sędziowie V A R z sędzią głównym podczas tego spotkania. Według mnie jest to też trochę wypaczenie wyniku, bo tak jak mówię, no, gdyby urwał się napastnik Jagiellonii, który szedł sam na sam, być może by zdobył, być może by nie zdobył tej bramki. Tego dzisiaj nie wiemy, no ale za to zachowanie sędziów skandaliczne, za skandaliczne zachowanie też Lukasa Podolskiego. Ja wiem, że Oskar Pietruszewski to jest młody zawodnik i nie wiem, czym tutaj Lukas Podolski chciał się pokazać. Pokazał się z jak najgorszej strony, nie po raz pierwszy, tak jak mówię. I to mi się bardzo, bardzo nie podoba.
bo bardzo fajnie wyglądał, jak przyszedł do Górnika i, i bardzo mi się podobała jego gra. No a teraz ostatnie czasy to, to jest taki jakby zmierzch i szkoda, że, że taki zawodnik właśnie w taki sposób postępuje. Tyle ode mnie. Ja bardzo Wam dziękuję za suby, za łapki na kanale Marko Polska Piłka. Zapraszam Was oczywiście, podzielcie się ze mną swoją opinią tutaj pod filmem, tutaj w komentarzach, jak również zostawcie łapkę, zostawcie też suba. Pamiętajcie, kanał Marko Polska Piłka jest to kanał tworzony z pasji do futbolu. Ja nie jestem przecież też zawodowym ani ekspertem, ani za takiego się też nie uważam, ani też nie jestem zawodowym dziennikarzem. Robię to po prostu z pasji.